Dlaczego dzisiaj, dlaczego tu i o co chodzi? WyrokNaKobiety. Dzisiaj startujemy z akcją informacyjną pod tym hashtagiem. Hashtag dotyczy wyroku, spodziewanego wyroku Trybunału Konstytucyjnego, który właśnie ma się odbyć 22 października w sprawie zaostrzenia przepisów dotyczących przerywania ciąży. Ten wyrok, a spodziewamy się, że niestety kierunek z tych zmian nie będzie pozytywny, tylko negatywny, czyli zaostrzenie, będzie wyrokiem wydanym na wszystkie kobiety w Polsce, na ich prawa. Ten wyrok ma dotyczyć uznania za niekonstytucyjną jednej z przesłanek, jednej z czterech w tej chwili dozwolonych przesłanek przerywania ciąży, kiedy to przerwanie nie jest karalne. Przesłanka mówi o tym, że wtedy, kiedy płód jest ciężko lub nieodwracalnie uszkodzony, można ciążę usunąć. O tym będą dalej mówiły moje koleżanki, dlaczego to jest tak istotne. Ja natomiast jeszcze chwilę o akcji. Pod tym hashtagiem będzie kampania informacyjna. Będzie też strona, już jest w tej chwili strona www.wyroknakobiety.pl. Tam jest licznik. Ten licznik już od dzisiaj bije. I dlaczego jesteśmy tu na konferencji przy rondzie Dmowskiego pod budynkiem Cepelii, gdzie znajduje się ekran w samym centrum Warszawy, który ma przypominać o tym, że licznik bije. Odliczanie zaczynamy dzisiaj, w niemalże rocznicę Czarnego Poniedziałku i chcemy zorganizować akcję sprzeciwu. Chcemy, żeby wszyscy się ludzie dobrej woli, ludzie, którzy są obrońcami, sprzymierzeńcami praw kobiet i same kobiety zorientowały, co może je czekać. Ta akcja, którą będziemy zapowiadali, kolejne jej odsłony i to, co będziemy robili w przyszłym tygodniu, nie chcemy wszystkiego zdradzać. Na razie jest to informacja, że licznik bije do 22 października. Jest szansa, żeby, tak jak tu się już raz zdarzyło, sprzeciwić się temu, nie pozwolić na wyrok, który odbierze prawa kobietom. Poproszę teraz posłankę Katarzynę Kotulę.
Dzień dobry. Proszę Państwa, politycy prawicy przy wsparciu Kościoła katolickiego i ultrakonserwatywnych fanatyków chcą urządzić kobietom w Polsce rzeczywistość na miarę opowieści podręcznej Margaret Atwood. Ale wniosek do Trybunału Konstytucyjnego to coś więcej. To krok w stronę ubezwłasnowolnienia kobiet i przede wszystkim sprowadzenie kobiet do roli niemych inkubatorów.
które nie mają żadnego prawa do decydowania o swoim zdrowiu, ciele i życiu. My już dziś żyjemy w świecie iluzji i hipokryzji, bo na 9 milionów kobiet w wieku reprodukcyjnym statystyki mówią o 1000 legalnych aborcji rocznie, podczas gdy wiemy, że tych nielegalnych aborcji jest około 120 tysięcy. 90% legalnych aborcji w Polsce to aborcje z powodu ciężkich, nieodwracalnych wad płodu. Prawica mówi, lekarze zasłaniający się klauzulą sumienia mówią kobietom w szpitalach, że mają modlić się o cud, że być może medycyna będzie mogła tu coś zrobić, ale my mówimy o wadach letalnych w 100% śmiertelnych. To są ciężkie trisomie, to są ciężkie wady, które kończą się śmiercią płodu w kilka godzin, dni albo tygodni po urodzeniu. Kilka tygodni temu do jednego z polskich szpitali została przyjęta 30-letnia kobieta. Badanie USG mówiło wyraźnie, że płód ma wady nerek i jest to wada w 100% śmiertelna. Lekarz zasłaniający się klauzulą sumienia torturował pacjentkę, stosując niepotrzebne procedury, odmawiając prawa do legalnej aborcji. W efekcie pacjentka musiała samodzielnie w szpitalnej łazience urodzić martwy płód. Od lekarza prowadzącego dostała tylko jedną radę. Proszę urodzić i nie patrzeć w dół, a potem wezwać pielęgniarkę. Takich historii, jeśli wniosek w Trybunale zostanie uznany za niekonstytucyjny, będzie w Polsce tysiące. Jutro rocznica Czarnego Poniedziałku. Chciałybyśmy przypomnieć prawicy, Kościołowi katolickiemu i ultrakonserwatywnym fanatykom, że już raz kobiety powiedziały stop i zatrzymały taki barbarzyński pomysł, który chciał odbierać kobietom prawo do decydowania o sobie. Jeśli będzie trzeba, zrobimy to jeszcze raz.
<clears throat> Jeśli wyrok w Trybunale Konstytucyjnym zapadnie zgodnie z wolą prawicowych fundamentalistów, katolickich fundamentalistów, kobiety będą cierpiały, rodząc niezdolne do samodzielnego życia, do egzystencji płody. Będą cierpiały, rodząc istoty, które nawet nie będą przypominały wizualnie dzieci. To jest skrajna przemoc wobec kobiet. Kobiety nie będą miały już w ogóle dostępu do badań prenatalnych. Już w tej chwili mamy kilka razy mniej badań prenatalnych niż w Czechach, chociaż Czechy są kilka razy mniejszym narodem niż Polacy.
Kilka dni temu powiedziałam w TVP Info, że Polska jest Iranem, staje się Iranem Europy. W zakresie praw kobiet już dawno przeskoczyliśmy Iran. Jeżeli chodzi o prawa reprodukcyjne, Iranki mogą usuwać ciążę do 4-5 miesiąca. W samym Iranie jest kilkanaście razy więcej aborcji niż w Polsce. Antykoncepcja w Iranie jest praktycznie bezpłatna i dostępna bez recepty. Do in vitro nikt się nie wtrąca i nikt nie opowiada bajek o życiu poczętym. Ewentualnie się mówi o tym, kiedy dusza w myśl Pisma Świętego wkracza w ciało płodu. Polska już stała się dawno Iranem Europy w zakresie praw reprodukcyjnych. Jeżeli kobiety, jeżeli się wszyscy nie zbuntujemy przeciwko temu, co nam szykują prawicowi fundamentaliści, staniemy się nie tylko pośmiewiskiem i krajem absolutnie wstecznym wobec praw kobiet, a przecież 100 lat temu w Polsce było najbardziej liberalne prawo aborcyjne w Europie. Staniemy się po prostu obozem dla kobiet, w którym kobiety pozbawione są jakichkolwiek praw do decydowania o sobie i o swoim ciele.
Proszę Państwa, my jesteśmy tutaj, ponieważ nad nami jest zegar, który odlicza dni do wyroku na kobiety, który może wydać Trybunał Konstytucyjny. I ta decyzja jest niezmiernie ważna dla wszystkich kobiet w Polsce. Ona naprawdę może mieć znaczenie dla ich życia i dla ich zdrowia. Już teraz w Polsce bardzo trudno uzyskać dostęp do legalnej i bezpiecznej aborcji. Padały już tutaj dane. Tych legalnych aborcji w polskich szpitalach dokonuje się rocznie około 1000, a tak naprawdę praktycznie około 100-120 tysięcy. I żadne zaostrzenie tych przepisów nie zmienią faktu, nie zmienią liczby wykonywanych aborcji. Sprawią jedynie to, że one wszystkie przeniosą się do podziemia aborcyjnego, przeniosą się na Słowację, gdzie już teraz w przygranicznych klinikach personel, który mówi po polsku, wykonuje te zabiegi za 1500 zł. I te przepisy, które być może zostaną wprowadzone wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego, przede wszystkim uderzą w te kobiety najmniej zamożne, w te kobiety, których nie będzie stać na wyjazd, których nie stać na tabletki, które nie mają też dostępu do wiedzy o tym, jak załatwić sobie tę aborcję teraz, a w polskim szpitalu jej nie dostaną. Chciałam też powiedzieć, przypomnieć, my jesteśmy tutaj na konferencji jako posłanki Lewicy. Natomiast ten problem, ta sprawa dotyczy wszystkich kobiet w Polsce, niezależnie od tego, jaką opcję polityczną one wspierają i na kogo głosowały w wyborach, ponieważ w ciążę zachodzą wszystkie kobiety. I ciążę usuwają także wyborczynie Prawa i Sprawiedliwości, Platformy Obywatelskiej i to jest temat, który dotyczy nas wszystkich.
Jako posłanka Lewicy, jako posłanka Razem, od początku nasza organizacja wspierała czarne protesty i być może także w tym roku trzeba będzie się zmobilizować i stanąć i głośno krzyczeć. 5 lat temu, kilka lat temu rząd Jarosława Kaczyńskiego ugiął się pod naciskiem kobiet. Liczę na to, że ugnie się także tym razem.
<clears throat> Wniosek do Trybunału podpisany przez posła Wróblewskiego, ale też innych posłów prawicy, to nic innego jak powrót do najstraszniejszych mroków najnowszej historii Europy. Do tej pory tylko jeden kraj i jeden dyktator, i to jeszcze w czasach komunizmu, zdobył się na taki krok. Był to Nicolae Ceaușescu. I to był tyran, oprawca i kat własnego narodu w jednym. Wielka szkoda, że politycy prawicy nie odrobili tej tragicznej lekcji z historii. I jeśli prawicowi politycy chcą kontynuować dzieło Ceaușescu, to proponuję, by stosowali te metody tylko i wyłącznie na sobie. A jeśli prawica, jeśli rząd nie pamięta, jak wygląda sprzeciw kobiet, jeżeli już zapomnieli, jakie stanowisko jest polskich kobiet w naszym kraju, to chętnie przypomnimy. Wyjdziemy ponownie na ulicę i będziemy bronić swoich praw. Nie pozwolimy, że oby o naszym życiu, oby naszych ciałach, naszym zdrowiu decydowali lekarze z klauzulą sumienia i politycy tych sumień pozbawieni. Dziękuję.
Szanowni Państwo, czy mają Państwo jakieś pytania? Dziękuję. W takim razie o następnych akcjach poinformujemy w przyszłym tygodniu, najprawdopodobniej we wtorek. Będziemy sukcesywnie do 22 października wdrażać nowe koncepcje dotyczące tego, jak chcemy sprzeciwić się, przekonać Polki i Polaków do tego, żeby również wyrazili swój sprzeciw wobec planowanemu zaostrzeniu przepisów dotyczących przerywania ciąży. Dziękuję bardzo.